Hej Gembol, chodźmy się pobawić.
Nie teraz, Darwin, idę oglądać Susi, jak klepie się po mordzie na portalu społecznościowym. Chodźmy podręcznyć psychicznie naszego sąsiada.
Zejdźcie z mojej posesji natychmiast.
Mężu, wstań w końcu do roboty, bo nie będę kupywała codziennie dla ciebie pampersów dla dorosłych.
Nie, idź do pracy i spłać podatki.
Ja ci dam kurwa podatki.
Zabiję was.
Nie, dzięki.
No i co zrobiliście mojej laleczce?
Trudno, kupisz se nową, a my idziemy do pana Robinsona mu porysować auto.
Dzieci, idźcie do szkoły, bo was wydziedziczę.
Dzień dobry, dzieci, potrzebujecie pomocy psychologicznej?
Crab.
Nie.
Crab, crab.
Gembol, pójdziemy dziś na randkę?
Nie dzisiaj, Pen, nie mam na to czasu.
Macie robić te sprawdziany, nie chcę słyszeć żadnych dyskusji.
To zrobiliście pannie Simian, miałem ją pilnować po wypuszczeniu jej z zoo, to znaczy co?
My nic nie wiemy, panie dyrektorze, musimy już se iść, bo zostawiliśmy w domu włączony toster.
Gembol, co to kurwa?
A pani niech uważa, żeby nie wypaść znowu przez okno.
Dzień dobry.
Ej, zabiję cię, bo tak. Aha, to sobie idę. Nie możesz uciec, tchórzu. Za pomocą tego pilota zniszczę wszystko, zostawiliście mnie na pastwę losu w zapomnianej próżni. Co? Gówno? 1-0. No i co teraz? Mam w ciebie wyjebane. Och, jak mi jest przykro, nie mam przyjaciół i w ogóle jestem bardzo smutny. My będziemy twoimi przyjaciółmi.
No i masz już przejeba.
Ej, pożycz mi grę wideo.
Spoko. Ej, czy oddasz mi moje PlayStation?
Nie.
The next day.
Ej, czy oddasz mi moje PlayStation?
Nie.
The next day.
Ej, czy oddasz mi moje PlayStation?
Nie. O Boże, Pen, nie jesteś już czarna.
Wiem, teraz muszę uciekać za granicę, bo starzy mnie za to zabiją.
Właśnie wylądowaliśmy w Ohio, czyli na polu ziemniaków. Co ty z nim robisz?
Zamknij mordę, bo gramy w Genshina.
Każdy musi wyglądać normalnie jak człowiek.
Ej, dasz trawkę zapalić?
Musimy go złapać, on psuje naszą fabułę filmu. Ciekawe, kto się kryje pod maską. O kurde, to Rob. Ej, nie bij mnie, mam wam coś ważnego do powiedzenia. Ej, pokażcie jeszcze raz, jak panna Simian wypierdala z okna.